Innego ujęcia strzela.
Ja bym tak, ja bym się jeszcze nakręcił samo jak naciągasz strzałę. Same, same ręce.
Sam zoom, no.
Samo zbliżenie jak powolutku naciąga,
Tak.
ale to musisz od zera zacząć i naciągać.
Od zera i jakbyś, wiesz co, wyszedł to trochę, żeby nie było widać no, panie Józefie jest to skarpetę. Yy, tak. I ja sobie przejadę tutaj za sobą.
No żeby nie było po tych, po tych, tych szokach, bo to jakieś pieroństwo jest.
No.
Bo to jest jakieś mistrzostwo, nie? To tak znowu spodnie widzą. Kurde, no jakby się to...
Musi to być na tle jego. Pardon. Patrz, jakbyś ty to na tle jego, a on to musi tu zagrać w tym miejscu.
Tak. Tak.
No i no, że tu się może jeszcze pochylić. I ten cały moment naciągania.
Tak, żeby twarz widział przynajmniej, albo kawałek twarzy.
A to musisz być zacięty, ale najlepiej abyś klęczał, bo to lepiej ci sfilmować, bo wtedy nie, nie stój nie klęcz.
No. Zęby zaciśnięte. Tak.
Naklęczą to.
To weź do ino ten dzień.
Te, dwa, dwa razy to aparat nie, nie? Wtedy ja już aparatu nie mam.
No. Zimno się robi, tak?
Bo jadymy dalej. Bo się zetniemy.
No.
Czyli teraz mamy tak. Wchodzi cała banda. Ten, y, pokażemy ich teraz od zadku. Strzał. I co? Teraz wszyscy jeszcze raz to samo, pamiętacie jak żeście byli. I, i tu będziecie przed tym.
E, jabłek.
Nie bo ja to już
Jabłek koło tego.
Ja za nowo.
No.
Mocie gęba tak są.
Mocny gęba, każeś jest.
Tak. Wiesz jak są? Karabin wiesz jak miałeś?
Jasne.
Już już ma tam nie
Tu. I miałeś karabin tak.
Tak.
No i to wychodzi w sumie, no.
Spojrzenie tam gdzieś.
Taka dziewka, poza wszystko się przyjdzie.
Czy mamy zbliżenie twarzy tu jak pańczy?
No to akurat dzida mostuwa.
To właśnie patrz.
To jest dobrze.
To jest grzybowy, no. No ta jest tako bardziej rozklekotana.
Tu było zastawy. Cisza, cisza.
Dziadki jadą.
Mamy.
No, rozgląda się, mamy.
No.
Teraz y, to samo co oni przy popiele dali. Mamy ich tu gdzieś, żeby jego od zadku miał i ta chałupka i mu gęba.
No, mało nie cisza,
I
Ale chyba, że pod kosie trzeba jednak robić stąd, ponieważ tamten słup wchodzi i takie różne pieroństwa.
No, no.
Tu, ale to będzie już zbyt za blisko. No ale nie ma innej możliwości.
No nie ma. Możemy nie pokazywać wszystkich przecież.